Stoimy na stanowisku, że o formie prowadzonych teleporad ma decydować wiedza medyczna. Okres pandemii sprawił, że teleporady stały się jednym z głównych działań opieki zdrowotnej. Jako samorząd nie mamy nic przeciwko tej formie sprawowania opieki. Dostrzegamy jednak niedoprecyzowania i nieścisłości, których efektem mogą być działania niepożądane. Od ponad 2 lat, widząc te zagrożenia, apelujemy do ministerstwa o uściślenie i doprecyzowanie zasad teleporad. Nasz głos, ale i głos również środowisk pacjenckich czy samorządów farmaceutycznych był słyszalny w ministerstwie, natomiast nierespektowany. Stoimy na stanowisku, że o formie prowadzonych teleporad ma decydować wiedza medyczna. Doprecyzowanie tych zasad, staranność o zdrowie i dobro pacjenta są głównym priorytetem naszych działań. O wystawieniu recepty czy zwolnienia nie może świadczyć lub nie może wpływać uiszczenie opłaty i żądanie tej usługi, jak również wypełnienie ankiety, której często pytania sugerują odpowiedzi. Mamy nadzieję, że pierwszy postulat z siódemki NIL, mówiący o całkowitym zniesieniu limitu na wystawiane recepty, doprecyzowaniu standardów teleporady, wyeliminuje nadużycia związane z funkcjonowaniem chociażby takich podmiotów jak receptomaty. Mamy leczyć, nie uszczęśliwiać.